14 stycznia 1940 roku już wcześniej chodziły takie słuchy, że osiedle Mireckiego ma być wysiedlone, bo są potrzebne mieszkania dla niemieckich oficerów. No tak spodziewali się moi rodzice tego wysiedlenia, ale mama już wcześniej zaczęła gromadzić pod kątem ewentualnego wysiedlenia jakieś zapasy. Najpierw coś zapiekła w chlebie, okazało się, że chleb wysechł, więc to coś zaczęło grzechotać. To zdecydowała, że zatopi w smalcu. To lepiej zdawało egzamin, przygotowała ubrania odpowiednie, spirytus, jakieś takie rzeczy. Także mama była doskonale przygotowana na taką ewentualność, więc jak przyszedł ten moment, to mogła już wziąć gotowe rzeczy. Babcia z pochodzenia Niemka miała za zadanie opiekować się taką niedużą walizeczką z dokumentami i najważniejszymi jakimiś rzeczami, które się mogą przydać, znaczy jakieś zdjęcia, nawet mamy indeksy taty studenckie, jakieś takie. No w każdym razie metryki ślubu, urodzenia i to wszystko jakoś ocalało. I babcia miała mały plecaczek i pudło z kapeluszami. <laughs> To się babcia tym zajmowała. No i mama miała tak, z tatą to wszystko zabrali do tego, jest ta historia z laseczką, przyjechaliśmy i teraz zaczęła się, moi rodzice się spodziewali, że zaraz jakimś transportem zostaną gdzieś wywiezieni i wypuszczeni. Tymczasem okazało się, że to dowództwo lagru doskonale się orientuje w taty przeszłości, w taty pochodzeniu i liczyli na to, że tata podpisze Volkslistę i będzie znakomicie działał jako dalej dyrektor muzeum, wybierając odpowiednie eksponaty do wywiezienia. No, zawiedli się, bo to nie wchodziło w ogóle w rachubę. Więc pierwszy kontakt z dyrektorem, kierownikiem lagru to był taki, że tacie podsunął do podpisu Volkslistę. Już wcześniej, jak tata wrócił z wojny i przyszedł zobaczyć, co się dzieje z Muzeum Sztuki w Łodzi, siedział doktor Buze, mający opinię ignoranta, nawiasem mówiąc, siedział w taty gabinecie i już miał przygotowaną Volkslistę dla taty do podpisania. Oczywiście tata tej listy nie podpisał, wycofał się, powiedział, zastanowię się, więcej się nie pokazał. No i ta sytuacja się powtórzyła. I tak się to konfigurowało, że rano wzywał oficer, wieczorem wzywał oficer do podpisania Volkslisty, a rano mężczyźni musieli być przygotowani na to, że będą wynosić ekskrementy, które wolno było wynieść dopiero jak wiadro było zupełnie pełne. Więc wiadomo było, kto zostanie wybrany. Spacerował tak komendant wzdłuż tego szeregu i zawsze pokazywał na tatę do. No i tata był wysportowany, brał te pełne wiadra ekskrementów tak daleko od siebie, żeby się nie pobrudzić, bo o to chodziło, żeby się upaprał. I tak w ten sposób wynosił. No i już był taki rytuał. Rytuał był wieczorem Volkslista do podpisania, rano kubły do wynoszenia. No i to tak trwało. Myśmy zaczęli w pewnym, wszyscy chorowali. Dzieci było tak, że jak było troje dzieci w rodzinie, zdarzało się, że cała trójka umierała. I tak bezceremonialnie przychodził żandarm i wyczytywał. Mieliśmy znajomą panią Sikorską i właśnie pani Sikorska, córki pani umarły, szedł dalej. No i w końcu było tak, że myśmy z bratem też zaczęli chorować. No i tata zaczął prosić tego komendanta obozu, żeby wywiózł dzieci do szpitala. No najpierw nie zgadzał się, nie zgadzał. No w końcu stanęło na tym, że moi rodzice zostają, natomiast dzieci wywiezie, ale musi się zgodzić, że dzieci ewentualnie będą zniemczone. No więc wcześniej jeszcze, i to pamiętam dokładnie, tata, ja miałam 3,5 roku, tata mnie uczył, jak się nazywasz, gdzie mieszkasz, kiedy się urodziłaś, tu mieszka ciocia Hala, gdzie ciocia Stasia, jak się nazywają. Ja nawet pamiętałam, no zresztą pamiętam do dzisiaj, adres polskiej ambasady w Paryżu, Rue Talleyrand. <laughs> I tata budził mnie w środku nocy i zadawał te pytania. Ja jak mantrę powtarzałam, to było tak zakodowane, że ja to wszystko, tą całą listę pamiętam, pamiętam tych wszystkich przyjaciół, znajomych. Hauke Bosaka 24 to jest adres we Lwowie. No i to tak Mój brat był starszy, więc jego pamięć była mniej ulotna. Pewnie jego też tak przygotowała. No i którejś nocy wywieźli nas dorożką z tego obozu. I to ja zapamiętałam, że było przepięknie, bo była noc rozświetlona takimi zamglonymi latarniami i ogromne płatki śniegu spadały na nas. My w dorożce zadaszonej jechaliśmy oboje, zawinięci w jakieś koce. No i potem mój tata dostał za parę dni od żandarma wiadomość: panie Minich, córka panu umarła. No i to wtedy tak to wyglądało. Ja się obudziłam w trupiarni i ten moment też pamiętam dokładnie. Byłam rozebrana, to był styczeń, byłam rozebrana nago pod prześcieradłem i obudziłam się właśnie w takiej bieli. I ktoś odsunął to prześcieradło z mojej twarzy i wtedy zobaczyłam okienko takie podłużne vis-a-vis mnie i jakieś ciała. Jedna z osób miała takie bardzo żółte stopy, a druga była cała przykryta prześcieradłem. Jak się potem okazało, moim wybawcą był mój brat, który ciągle wydawało mu się, że uda mu się uciec z tego szpitala i szukał, bo tata mu opowiadał trzech muszkieterów. I oni tam ciągle uciekali przy pomocy powiązanych jakichś prześcieradeł, ciągle uciekali. I on sobie wyobraził, że on powiąże podarte na strzępy prześcieradła, przez okno się spuści z tego szpitala i ucieknie. No i w poszukiwaniu prześcieradeł zobaczył, wszedł do trupiarni, nie wiedział, że to jest trupiarnia, i ściągnął ze mnie to prześcieradło i nagle zobaczył siostrę. Dostał wtedy jakiegoś ataku takiego psychicznego. Na szczęście w szpitalu na Radogoszczu były dwie siostry, tak zwane świeckie zakonnice, Polki, bo poza tym personel był niemiecki. Mną się opiekowała siostra Tonia Sajkowicz, natomiast moim bratem Gabrysia Mazurkiewicz. I którąś z nich zawiadomił, któraś z nich tropem tego mojego brata poszła, no i zobaczy, że ja żyję. Nie wiem, co się ze mną działo w tym czasie. Musiało coś być, bo zapach jakiegoś czegoś bardzo obrzydliwego pozostał w mojej pamięci.
I utykałam na lewą nogę, czego wcześniej nie było i nie było powodu. Może byłam gdzieś rzucona, może ktoś mi jakąś brudną szmatą, bo po latach zidentyfikowałam ten smród jako zbutwiałej ścierki do podłogi. Więc ktoś mógł, bo tak jak opowiadali, to ja byłam przygotowana już na stole operacyjnym do trepanacji czaszki i do zrobienia, tutaj to się jakoś tam fachowo nazywa takiej. Więc podobno ropa się rzuciła z mojego gardła, z uszu, nie wiem z czego. W każdym bądź razie odżyłam wtedy. No i wróciłam w życiu. I moich rodziców po kilku miesiącach, chyba w maju, wywieźli jakimś transportem. Oczywiście ojciec tej Volkslisty nie podpisał, ale myśmy byli już przygotowani na zniemczenie. Natomiast moi rodzice zaczęli zabiegać o to, żeby odebrać nas. Moi rodzice pojechali do Warszawy i chcieli do tej Warszawy ściągnąć również swoje dzieci. Dzięki temu, że mama była na tyle zapobiegliwa, przygotowując się do tego wysiedlenia, że kupiła jakąś taką byle jaką walizkę i tą walizkę, wnętrze tej walizki wyłożyła pieniędzmi, no nie złotówkami, bo już nie wiem, jakie to były pieniądze, ale w każdym bądź razie wszędzie uznawane. Wyłożyła to, wykleiła pieniędzmi, do tego taką byle jaką tapetową taką podszewkę i to była walizka, na którą nikt się nie chciał złaszczyć, bo to była taka byle jaka walizka, a mamy głównym zadaniem było trzymanie, nie wypuszczenie z ręki tej walizki. No jeszcze miała gorset, którego też nie zdejmowała i z jakiegoś kruszcu chyba zrobiła fiszbiny do tego, dała zrobić fiszbiny do tego gorsetu. Także stali kilka dni do odpowiedniego urzędnika w Warszawie i za te pieniądze właśnie, którymi była wyklejona walizka, dostała zezwolenie na zabranie dzieci. No ale to było tylko kilka dni i musiała się bardzo śpieszyć, żeby nikt się nie zorientował w tym szwindlu, nazwijmy to. No i to wszystko się powiodło. I no jeszcze pamiętam tak, bo ja jeszcze chorowałam, jeszcze miałam szkarlatynę. Zatrzymaliśmy się w mieszkaniu Janiny Nowakowskiej, to była chrzestna mojego brata, mama Wandy Nowakowskiej, historyka sztuki, kierownika katedry.
jeszcze do niedawna. No więc mogliśmy się tam zatrzymać i potem pamiętam podróż do Warszawy i jak wysiedliśmy w Warszawie w nocy, była przepustka, mogliśmy tak, dorożką przyjechaliśmy na Wiejską 20. Babcia z tatą już stali, czekali na pierwszym piętrze, no i zaczęła się Warszawa.